Właśnie trzeba ten, właśnie trzeba ten punkt obserwacyjny zbudować. Punkt obserwacyjny i jednostki górnicze. I badawcze także. Ale tutaj surowców zdobędziemy. Oho, ho. Szaleństwo. No pewnie czy później ta czarna dziura też dojdzie do naszego zakresu. Do San Escobar to był dobry pomysł. W sierpniu roku pańskiego dwa tysiące dwieście trzydziestego szóstego miała miejsce wielka obrona San Escobar przed kosmicznymi amebami. Jedyny okręt, który został zniszczony, był dowodzony przez jego ekscelencję Waszczykowskiego. <laughs> Jego ekscelencja na szczęście dotarła cało i zdrowo do Santo Subito. <laughs> Tak, Santo Subito, właśnie. Ej, właśnie, zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz, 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 zaraz. Santo Subito. Właśnie. Santo Subito. <laughs> Teren będzie to San Escobar, jego stolica Santo Subito. <laughs> Dzięki, husarz. O Boże. Mamy nadal ujemny bilans energetyczny. Dużo na budynki wydajemy. Trzeba by trochę jakieś elektrowni postawić, albo zaraz, tutaj trochę w sumie tych jest kredytów energetycznych, więc w sumie powinniśmy, powinno być dobrze. W sumie, wydaje mi się. Dobra, marynarka niech się trochę uleczy w macierzy i potem lecimy. No, no, no. Gdzie my to mieliśmy lecieć? A, tutaj, do rugby. Zaraz, co jest? O Boże. Ewelina Górka umarła. Nie. No trudno. Dlaczego to ona... A, socjologia. Potrzeba nam dobrego socjologa. Gromadzenie doświadczenia przywódcy. No dobra, Danuta Flis. Przynajmniej jesteś młoda, to przynajmniej trochę pożyjesz dłużej. Ach, widzę, że nadal Krystyna rządzi. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć lat ma. No i dobrze. W ogóle tak, jak dużo innych imperiów nas nie lubi? Teokracja nas niezbyt lubi.
Debris Research complete.
Królestwo Zezy też nas zbytnio nie lubi.
Imperium Sylden. O, ci nas lubią. Może pogłębmy jakby naszą przyjaźń. Zaraz, zaraz. Imperium Sylden ogłasza, że Imperium Ganlaref jest jego rywalem. Czyli oni jeszcze bardziej się lubią, mamy wspólnego rywala. O, nice. A, i toczy im wojnę z Ganlarewami. A, ciekawe. E, czy możemy ich jakoś tak, nie wiem, pochlebić? Zawrzyj pakt o nieagresji. O. To brzmi dobrze. Badania. Eee, nie wiem, co tu się ostatnio odkryło, ale moglibyśmy postawić na działo kinetyczne trzeciego poziomu. O. To brzmi dobrze. Szczątki zbadane. O. Syldańskie Gwiezdne Imperium się zgodziło, żeby zawrzeć pakt o nieagresji. Bardzo nas to cieszy. Czyli Syldanie, Syldanie nas lubią.
Special project complete.
Ukończono projekt specjalny. Po dokładnych badaniach rozumiemy, dlaczego sok drzewa przywołał te stwory. Drzewo potrafi wytwarzać wysoce pożywną substancję, która regeneruje tkankę organiczną. To prawdziwe drzewo życia. Jeśli przywieziemy je na naszą planetę ojczystą, będziemy mogli to wykorzystać do przedłużenia życia obywateli. Jest tylko jeden problem. Siła lecznicza drzewa jest ograniczona. Moglibyśmy albo znacznie poprawić zdrowie małej grupy, albo zwiększyć zdrowie wszystkich mieszkańców w niewielkim stopniu. Ha! Dajcie drzewo przywódcom, dajcie drzewo mieszkańcom, postawcie drzewo w kosmosie. Wydaje mi się, że dajcie drzewo przywódcom. Według mnie życie przywódców będzie o wiele, o wiele dłuższe. Cześć Frozi, witam cię serdecznie. No dobrze, elita jest najważniejsza. Jak na mój gust. Dobrze, to lecimy na tych skubańców tutaj. Pyk. To lecimy. Naprawa ukończona, ujemny bilans energetyczny, spoko, luz. Prędzej czy później to się nam tutaj poprawi. Dobra, statek badawczy zakończył... O, w ogóle nie zbadaliśmy tego tutaj układu w ogóle. Tak by the way. To niedobrze. O, jak tam ten statek z Amelią? Mieszkańcy planety Santo Subito są w tej chwili świadkami niezwykłego zjawiska. Pas asteroid w systemie Santo Subito przecina pewna kometa, a widok można opisać jako oszałamiający. O, zadowolenie plus dziesięć procent. Super. Ja tam nie narzekam. Ja tam narzekać nie zamierzam.
Teraz tak, czy tu cokolwiek na Santo Subito będzie się rozwijało? No tak niezbyt. Więc musimy im troszeczkę dopomóc. Właśnie, z tego co pamiętam, mogliśmy dać im jakąś dotację.
System survey complete.
Zaraz. Wyślij kredyty energetyczne. Dajmy im po pięćset tego i tego. Ten sektor aktualnie nie dostarcza żadnych surowców mineralnych. Dobra, niech się tam na razie rozwinie. Nie potrzebujemy od niego żadnych surowców. Niech tutaj nam Stefan Janicki ładnie zarządza naszym sektorem. A dokładnie jego jedną, jedyną planetą. Ustawienia sektora, budowa kosmiczna, kolonizuj, szanuj pola zasobami, przebudowa, zbuduj roboty. Yy, w sumie zrównoważony priorytet na razie, niech będzie. Yy, no kurczę, niech tutaj dobije Santo Subito. Szkoda, że mogę tak po prostu, a na przykład tak, czy mogę jakoś tutaj jakiś edykt walnąć, na przykład, nie wiem, subsydia rolnicza? Nie mogę. No dobra. Niech będzie i tak. Ech, kurczę, strasznie dobre jest, jest to Stellaris. Ja zapomniałem, jak to się fajnie gra. Bez kitu. W ogóle pogadajmy z Seldańczykami. Na przykład wymieniliby się mapami. Złóż propozycję handlową. Informacje, mapy gwiezdne. Do wnętrza tej asteroidy prowadzi niewielki właz dokujący. Znajduje się na obrzeżach krateru. Zbadaj. Jakaś bitwa. A, chyba wiem jaka bitwa nawet. Chyba nawet wiem jaka bitwa. E, co my robiliśmy? Zaraz, zaraz, zaraz. Posterunek obserwacyjny. Mam, zaraz, mam posterunek obserwacyjny. O! Od tak po prostu? A, bo pierwszy go, najpierw go zbudowaliśmy, no tak. Mm, no właśnie.
System survey complete.
Możemy uaktywnić aktywną obserwację tubylców.
Zrujnowana stocznia, super. Dobra, bitwa kosmiczna trwa, raczej nie powinna być dla nas jakoś szczególnie...
Situation log updated.
O, Dominika zdobyła cechę oszust. Fajnie. Fajno. Stacja górnicza. Żegnamy.
Hostile station engaged.
Eee, tak. Właśnie, to byśmy mogli teraz, tak, zrobić chyba tę inwazję, tak? Wydaje mi się. Na tych śmiesznych ludków. Byśmy mogli ich wcielić. W ogóle awansowali do epoki przemysłowej. Z epoki żelaznej. Milusio.
System survey complete.
Całkiem milusio. Hmm. Tylko tak się zastanawiam. Cześć, typowy laman. Nie, tu nie ma żadnych takich ras stworzonych przez ludzi niestety. Ponieważ jak byłem, to było w jakiejś starej instalacji i tego niestety nie mam dostępu do tego.
System survey complete.
Zaginęło to w czasoprzestrzeni. Niestety. Ale zrobimy sobie jeszcze może, jak trochę to pogramy, to zrobimy potem sobie jakby nową mapę z nowymi jakimiś tamtymi naszymi rasami i imperiami.
Research complete.
Pomyślimy sobie. Introspekcja i hierarchizowanie. Nowe badania. Automatyczna eksploracja, tempo badań, mapowanie hiperlinii. Obrona punktowa, może tym się zajmiemy, bo to już czeka i czeka na zbadanie. Dobra, wróćmy się trochę... A nie, musi... nawet nie musimy się podreperować, ale fajnie. Ale fajnie. To są jacyś źli ludzie, ale ja nie chcę tutaj pomagać niczemu, nikomu. Tu jest dwunastka dostępna. Figure Tribes. Zgromadzenie klanów. Gdzie oni się znajdują? Cieszymy się z naszego spotkania. A, tu się znajdują, tuż obok nas praktycznie. Tylko nie mamy zbytnio do nich, jakby to ująć. Mamy wspólnych rywali. Tak, Imperium Galnarew. Zawrzyjmy pakt o nieagresji. Pyk. Czy chcemy pakt obrony? Na razie nie chyba. Są za słabi. Dobra. Kezal... Guardiansi jeszcze są zbyt potężni.
Incoming transmission.
W ogóle to całe Imperium Ganlarew strasznie się zaczyna rozwijać. Ale spoko, nie mają zbyt dużo tak naprawdę systemu, więc nie jest tak źle. Zaproszenie do paktu obronnego z Figarami. Czy chcemy z nimi wejść w pakt obronny?
No tak w sobie średnio. Oni są słabsi od nas, to bez sensu kompletnie. Jak na mój gust. Na razie nie, nie chcemy.
System survey complete. Research complete.
A, mniej nas lubią, bo tarcia graniczne, no tak.
Evading hostile.
Mm, jakieś wrogie floty. Co to jest? O Boże, jaka piracka flota w ogóle. Jaka flotylla. Wow! Wow, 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 jaka flotylla w ogóle. Ale to w sumie nie, że tak to ujmę, nie mój problem. Tak naprawdę. Bo to nie jest na moim terenie, więc nie mój problem. O właśnie, badania. Długość życia przywódcy plus dziesięć lat. Bosko. Mm, wici ameby, klinika graniczna, zoo obcych organizmów, usunięcie przeszkody, limit marynarki wojennej. Dobra, zajmijmy najpierw się tym. Czuję, że prędzej czy później będziemy musieli zająć tą się o maryna- rozbudową marynarki. Prędzej czy później. Dobra, pojedź do Santo Subito. O! W ogóle statek konstrukcyjny. Po co mu statek konstrukcyjny? Nie rozumiem. Kompletnie nie rozumiem. Po co mu statek konstrukcyjny? Jak on tu w sumie nie ma surowców. Świat sobie wszystkie surowce zajmuje, hehe. Bo to jakąś anomalię trzeba by ją zbadać prędzej czy później. Dobra. San Escobar, sektory. Dobra, na razie sobie średnio radzi, ale podejrzewam, że się rozwija Santo Subito. Rozwija się? Rozwija się. Bardzo dobrze. Ech, cześć, Tiwuś. Teraz tak, co do tego Jorgen. Dobra, aktywna obserwacja. Wydaje mi się, że można byłoby ich przejąć.
Tak się zastanawiam. Że przejęcie ich to nie byłby zły pomysł, póki się bardziej nie rozwiną tak naprawdę. Ech, dobra, spróbujmy tego San Escobar. Czy ja mogę tam... Czy nie mogę przywołać sobie armii? Mogę. Dobra, zbudujmy dwie armie. Sprawdźmy, czy to wystarczy. Czy będzie można ze mną zagrać? Laman, wiesz, ja gram w strasznie dziwnych porach i strasznie niezorganizowany sposób, więc nie chcę grać na multiku. Bo to po prostu się, no, nie łączy ze sobą, wiesz? No bo, wiesz, no raz zagram, będziesz, raz nie, raz zagram, ciebie nie będzie i co to za granie? Bo trochę bez sensu, nie? Według mnie. Może troszkę bez sensu. Jak na mój gust. Zbuduj stacje badawcze. No i trzeba będzie tego Sała jakoś zdobyć. Wydaje mi się. Armię Santo Subito. Bosko. Czyli teraz tak, musimy... W ogóle mamy coś do ulepszenia w naszych statkach. Wydaje mi się, że coś tam odkryliśmy, co moglibyśmy ulepszyć sobie w Rysiu. O, lepsze tutaj jakieś komputery pokładowe. O, bardzo fajnie. Broni lepszych nie mamy. Osłon jeszcze lepszych nie mamy. Reaktorów też lepszych nie mamy, niestety. Jeszcze.
System survey complete.
Yy, tylko tak patrzę, czy byśmy mogli na przykład pancerz tu walnąć. Hmm. Czy jest w ogóle sens walnięcia pancerza? O, to jest pytanie. Chyba niespecjalnie. Dobra, niespecjalnie jest sens. Zapiszmy jako ryś dwa, bo to nie jest tak duża różnica. Tu mamy jeszcze Rosomaka, tak? Ale Rosomak tutaj... Mm, specjalnie może się rozwijać. Chociaż moglibyśmy mu działo, lepsze działka walnąć, jakbyśmy chcieli. Ma za mało mocy. O, to ciekawostka. Musimy więcej mocy przekierować. Dobra.
Odwrócenie magnetyczne. Planeta Diam jeden. Pole magnetyczne Glomu uległo całkowitemu odwróceniu, gdy statek O R P Artenowicz prowadził obserwacje. Po tym rzadkim wydarzeniu planeta ma odwrócone bieguny magnetyczne. Na szczęście czujniki naszego statku notowały to wszystko i dostarczyły naszym naukowcom cennych danych. O, ciekawostka przyrodnicza. Pozdrowienia istoty z obcych światów, tak. Najwyżej A I cię zjedzie moją nacją. Tak, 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 Laman, tak, tak, tak. A, obrona punktowa odblokowano. Szybkość rozwoju kolonii można byłoby dać. Chyba że coś ciekawszego tu jest. Yy, chwilowo nie. Chwilowo nie. Przechowane badania trzydzieści plus trzydzieści cztery. Ciekawe, skąd się te przechowane badania biorą. Hmm. Ciekawostka przyrodnicza. Dobra, statek konstrukcyjny tutaj działa. Działa. Buduje nam wszystko ładnie, pięknie.
System survey complete.
Układ Hox został całkowicie zbadany. Tu jest ten układ Hox. Świat cmentarny. Ciekawostka. Hmm. Świat cmentarny jest... Hmm. Skaliste ciało niebieskie z atmosferą azotowo-tlenową. Aktualnie panuje na nim zima nuklearna. W atmosferze znajdują się gęste warstwy aerozoli z dużą zawartością sadzy, a na powierzchni panuje silne promieniowanie.
Research complete.
Ślady życia od rzadkich do umiarkowanych. Ciekawe. Wynalezienie technologii. O, zwiększył nam się limit marynarki. Bardzo fajnie. Mm, co my tu mieliśmy? Przyspieszenie wziąć. Hmm, tańsze żądania wojenne, trujące wodorosty.
System survey complete.
Weźmy przyspieszenie genetyczne. Świat oceaniczny, czternaście.
Research complete.
Badania ukończone. Działo kinetyczne. O, jak fajnie. Szybkość budowy budowli. Brzmi dobrze. Dobra, zupgrade'ujmy sobie nasze projekty do jeszcze wyższego poziomu. I oczywiście niewystarczająco mocy. Po usunięciu barier językowych nawiązaliśmy kontakt z obcą rasą. Budowniczowie Federacji, demora-, demokracja moralna, Felnol Assembly. Gdzie oni się w ogóle znajdują?
Gdzie oni są? Zaraz, zaraz. To to coś? Oni chyba są aktualnie w trakcie wojny, wydaje mi się. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie macierz. Mhm. Dobrze. No dobrze. Hmm, braknie nam mocy. Ciekawostka. Hmm, no zdecydowanie braknie nam mocy. Brakuje nam mocy. Jakby zrobić tak, tak i tak, nie, tak, nie.
System survey complete.
No dobra. Niechaj będzie i tak. Dobra, Rosomak upgrade'nięty, teraz pora na Rysia. Więc tak, mamy tu nowe działa, które musimy, które wypadałoby zamontować. I niestety aktualnie stoimy dobrze z mocą, więc trzeba byłoby to jakoś podreperować, ale przez to będziemy mieć słabsze osłony niestety. No trudno, coś za coś, jak to się mówi. Badania są tworzone? Są, dobra. Danuta Flis awansowała. Danuta Flis jest kim? Jest, jest, jest naukowcem. A, od socjologii, no tak, prawda. No prawda. Gdzie teraz byli ci, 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 których odkryliśmy przed chwilą? Czy to byli ci? Zaraz. Eee, tak, są poddanymi. Dobra. Wszystko jasne. Jest jakieś tutaj małe imperium, które jest pod y, królestwem Zazebów. No tak. Cześć Skyryf, cześć Guścu, cześć Robercie. Gdzie tu z tym live? Ludzie do pracy muszą iść. Ej, jest niedziela, godzina dwunasta. <laughs> Hello. Hello, panie. Bez jaj. No bez jaj. Hmm. No dobra.
System survey complete.
No teraz tak. Plan jest następujący. Jak się nam Santo Subito rozwija? No rozwija się.
Science ship under attack.
Jak tam...
Evading hostile fleet.
Zaraz, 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 zaraz. Co tu się od Janie Pawla? Ruby Sack. Ruby Stack. Nie wygląda to dobrze. Krytycznie uszkodzone statki. Aha, Białobrzeski został trochę uszkodzony. O, trochę bardzo.
Awaryjny napęd nadświetlny. Ciekawe. No bo zaraz powinniśmy odzyskać ten statek. Prędzej czy później, mam nadzieję. Wielka Warszawa. Czy coś tu możemy ulepszyć, zbudować? Możemy chociażby kopalnię tu walnąć. O. I moglibyśmy walnąć... Mm, pomnik autochtonów. No można by było w sumie. Albo elektrownię w sumie. Też nie jest to zły wynik, zły pomysł. Podejrzewam, że energii tutaj dość sporo generujemy, tak. Hmm. No dobrze. Nowy Szczecin. O, więcej jedzonka dla nas. O, tutaj zdecydowanie trzeba walnąć. Może nawet węzeł energetyczny. Tak się zastanawiam. Chociaż tutaj energii dużo nie produkujemy, to na razie chyba wystarczy sama, sama elektrownia. Nowy Radom. Upgrade'uj, pyk. Placówka techniczna. No dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze.
System survey complete.
Co z tym właśnie, co z naszą armią? Zaokrętuj. Desantuj. Nasza polityka kontakt z tubylcami na to nie pozwala. Bez jaj. Jak to nie?